I mówi to polityk, który pod adresem głowy państwa cytował poetę, że został ci tylko sznur wiszący pod twoim ciężarem. Mówi to polityk, który co miesiąc nie podejmuje żadnych działań, jak kulturowa dzicz, wyjątkowo kulturowa dzicz pod pomnikiem ofiar katastrofy smoleńskiej wydziera swoje, no chciałby się powiedzieć, parszywe twarze okrzykami typu Jarek zajebie cię! Ta niewiasta jest uważana za ikonę ruchu walki o demokrację. Ta kulturowa dzicz co miesiąc wzywa do zabójstwa, do przemocy. Słyszał pan Tuska w tej sytuacji? Mówi pan o niszczeniu biur. Pod naszym biurem tutaj na Mickiewicza praktycznie cyklicznie odbywały się festiwale nienawiści, agresji pod biura i niszczenia biur.
I niszczenie biura.
Pod biuro posła Hoca przynoszono trumny, znicze i słyszeliśmy wtedy, że to jest walka o demokrację.
Prywatnym domem sędziego Sochańskiego, posła Magdalena Filiks.
Pod prywatnym, ale to takich przykładów pod domem Bartłomieja Sochańskiego, pod domem naszych parlamentarzystów, innych przedstawicieli radnych, Michała Jacha, co praktycznie tydzień odbywały się tego rodzaju swoistego rodzaju, no nie wiem, sabaty, nie chcę powiedzieć, że czarownic. Tusk rozkładał ręce i się cieszył, że walczymy o demokrację. <laughs> Haha, uśmiechnięta Polska. Dzisiaj zachowanie, które należy potępić. Mówię to z pozycji również ministra, byłego ministra spraw wewnętrznych i administracji. Każda eskalacja przemocy wymaga absolutnej, zdecydowanej reakcji policji. Nie powinno takie zdarzenia nie powinny mieć miejsca. Ale jeżeli się niektóre zdarzenia gloryfikuje, niektóre zdarzenia, tak jak już ta wspomniana oszalała z nienawiści niewiasta i ją się wynosi na piedestał, ikonę, czyni się z niej wręcz ikonę walki o demokrację. Jeżeli się samemu używa takich słów, ile słów padało pod adresem mojego środowiska politycznego. Dzisiaj Tusk rozkłada ręce i mówi, no Bąkiewicz, nie będzie mojej zgody. Gdzie był Tusk, jak z mównicy sejmowej nazywał nas złodziejami plądrującymi walizki na tonącym okręcie? Gdzie był Tusk, jak była mowa o szarańczy, którą należy strącić z drzewa? Gdzie był Tusk, jak idioci, tak, dorżnięcie watachy? Nie tylko celebryckie tałatajstwo, ale również medialne, dziennikarskie tałatajstwo, które na swoich uroczystościach, weselach rozwieszało 8 gwiazdek albo na torcie sobie stawiali świeczki. I dzisiaj oni płaczą, mówią o eskalacji, agresji. Sami tą agresję w Polsce wywołali. I żeby była sprawa jasna, potępiam ją zarówno jeżeli jest po stronie tamtej bandy, jak i potępiam wszelki przejaw agresji, zachowania nieakceptowalnego po naszej stronie, żeby była ta sprawa jasna. I im szybciej te pokłady nienawiści w Polsce zostaną zakopane, bo mamy wystarczająco dużo wrogów na zewnątrz. Ale ostatnim, który powinien w tej sprawie zabierać głos, jest Tusk, który od 2005 roku, jak dostał w czapkę w sposób tak spektakularny w wyborach prezydenckich, to mu się pod tą beretką coś porobiło i od tego momentu zaczęła się ta eskalacja, zaczęło się to tworzenie. Niektórzy mówią, że za namową psychologów społecznych, państwa de Barbaro, Tusk rozpoczął tą akcję kopania rowów nienawiści. Rozpoczęło się to od konwencji Platformy Obywatelskiej na warszawskim Torwarze. Byliśmy środowiskiem, które do 2005 roku obiecywało również tu w Szczecinie, że będziemy razem tworzyć rząd, że będziemy zmieniać Polskę, że zmienimy Polskę na lepsze. Po czym Tusk, który jest wielkim demokratą, demokratą, który godzien Nagrody Nobla, ale demokracja według Tuska polega na tym, że w Polsce może rządzić każdy, pod warunkiem, że jest z naszego obozu i środowiska politycznego. Jak Polacy decydują inaczej, tak jak zdecydowali w 2005 roku, jak dostał w czapkę od pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego i później, kiedy wygraliśmy wybory, no to uznał, że no nie, no tak w Polsce nie może być, że Polacy decydują, że jakiś PiS będzie rządził albo że Kaczyński będzie prezydentem. A dzisiaj płacze, bo jakiś idiota rzucił jakąś puszką z farbą czy czymś. Oczywiście policja powinna tego idiotę namierzyć, przykładnie ukarać i tutaj nie ma żadnych wątpliwości co do tego.
Ten sam idiota, chciałbym, żeby pan o tym wiedział, trochę wcześniej zaatakował werbalnie dziennikarza Republiki, nazywając go, krzycząc na niego ty faszysto, nacjonalisto, i to też gdzieś jest ujęte na kamerach. Także myślę, że ta sprawa jest w ogóle rozwojowa.
No ale to skoro jak panowie właśnie mówią, że nie ma też panów zgody również na takie zachowania nienawistne, również na budowanie wzajemne jakieś napięcia, eskalowanie agresji, zatem może to jest ten moment, żeby jednak wykonać ten pierwszy krok i się właśnie odciąć być może od słów pana Bąkiewicza, które mogły też mieć pewien wpływ.
Znaczy, panie redaktorze, takich kroków z naszego środowiska było już tyle, że naprawdę no, i jeszcze raz to powtórzę, jakby wyłączam w tym momencie jakieś emocje stricte jakiejś partyjnej agresji czy nawalanki. Jakby chcę wejść jakby w emocje i w odpowiedzialną postawę polityka, który kiedyś pełnił funkcję ministra spraw wewnętrznych i administracji. I panie rektorze, ale znaj proporcje. Znaj zasadę. Ta postawa tego człowieka, który wczoraj tego aktu się dopuścił wobec, to wcale nie siedzi Platformy Obywatelskiej, tylko de facto no, niezwykle, że tak powiem, zasłużonej instytucji na mapie kulturalnej naszego kraju, jaką jest instytucja czytelnika. Tę osobę, nie wiem, czy jest zaburzona psychicznie, czy z tego, co mówi tu poseł Szaławka, wygląda na to, że to po prostu może być jakiś regularny szajbus. No. Czy jest zaburzony psychicznie, czy jest po prostu, nie wiem, jakimś agresywnym człowiekiem, powinien zostać zatrzymany, jeżeli będą ku temu możliwości, przesłanki, przykładnie ukarany. I każde zachowanie, niezależnie od tego, czy ktoś się nazywa Klementyna Suchanow, która jednym zdaniem mówi, że marzy jej się rozlew krwi w Polsce, a za chwilę jest w komisji badającej rzekomo łamane przypadki łamania praworządności w Polsce, czy to jest pani poseł Filiksowa, która pod naszym biurem no, wykrzykuje wulgaryzmy, czy pod domem pana Sochańskiego, a później rozkłada ręce i mówi o pojawiającej się agresji w życiu społecznym. No, jest coś odrażającego, panie redaktorze, w takiej podwójnej moralności tych, którzy z agresji, z wulgarności, z grubiaństwa uczynili oręż przez 8 lat swoich rządów, a dzisiaj stroją się w piórka osób wrażliwych, osób, no, którzy nie godzą się na agresję, wulgarność w życiu publicznym. Tusk się nie godzi. Niech stanie u boku tej całej babci Kasi. Słowo babcia w odniesieniu do tej persony jest czymś no, tak bolesnym, bo babcia kojarzy się z czymś równie pięknym jak słowo mama. Nie? A ten przykład, ten wulkan wulgarności i agresji stawiany na piedestale przez urzędników Trzaskowskiego, różnego rodzaju media, drące tą swoją, jeszcze raz nie chcę używać ostrych słów, twarz, Jarek zajebie cię! <laughs> Rechot całego tego post-esbeckiego tałatajstwa wokół niej, co miesiąc zbieranego na placu Piłsudskiego. Wie pan co, no to jest dla mnie czymś tak zdumiewającym, że wy jako media, jako dziennikarze z jednej strony tego nie widzicie, wszystkich szczurków, pajaców, którzy zmianę warty przy grobie nieznanego żołnierza nawet byli w stanie zaatakować i ośmieszać tylko dlatego, że rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Ku rechocie całego tego tałatajstwa, te lotne brygady zbierające się pod prywatnym domem Jarosława Kaczyńskiego w okresie świątecznym, czy Wszystkich Świętych i te wpisy, nie wiem, Jandy czy innych, ależ urocze, haha, ale śmieszne, tak, bo w sposób wulgarny zaatakowano Jarosława Kaczyńskiego. I Tusk dzisiaj rozkładający ręce, panie redaktorze, no niech idzie do diabła, chciałby się powiedzieć. Nie?
Czyli myśli pan, że raczej nie ma takiego stuprocentowego związku pomiędzy słowami Bąkiewicza o wypalaniu
A daj pan spokój, no.
I przypadkowo akurat tam pod tym czytelnikiem znalazł się Witold Zembaczyński, który mówił publicznie o tym, że jego głównym mottem <clears throat> politycznym jest hasło 8 gwiazdek.
No właśnie.
I przypadkowo od razu znalazło się tam TVN24. Byłem tam na miejscu z poseł Agnieszką Wojciechowską-Hejkelong <clears throat> i widzieliśmy to. No to tam, no drodzy Państwo, tam były po prostu media, kolejny temat zastępczy. Mamy sprawy niezwykle istotne, o których tutaj mówiliśmy. 2 lata kompromitacji tego rządu, a my mówimy o jakimś gościu, który rzucił jakimś, nie wiem, sokiem w budynek. W całym kraju dewastowane były biura Prawa i Sprawiedliwości, znieważani posłowie. Marka Jakubiaka prawie zakatowali, jak wychodził z Sejmu. Bluzgali, przepychali i takich scen mamy nagranych dziesiątki, jak nie setki. To była potężna fala agresji pod prywatnym domem starszego sędziego. Poseł wówczas opozycji organizująca wiec na kilkaset osób, gdzie tam bluzgali go, a w tym domu go nawet nie było, była jego starsza schorowana żona. O tym TVN nie napisze, bo TVN to wtedy transmitował i pokazywał jako walkę o demokrację. I oni dzisiaj mają komisję z panią Klementyną Suchanow, której płacą kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie za to, która ma mówić, że cała ta tłuszcza wulgarna, która dewastowała biura PiSu, to była opozycja, która była prześladowana. No to są po prostu kpiny, celowa narracja, żeby uderzyć po wypowiedzi Bąkiewicza, który ma swoje środowisko. On nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Nigdy nie był w Prawie i Sprawiedliwości. A próbujecie narzucić i TVN, i Gazeta Wyborcza, i od razu wszyscy posłowie, że po słowach Bąkiewicza nagle ktoś przyszedł i próbuje podpalić biuro Platformy. To jest po prostu chore i to jest zwykłe po prostu kłamstwo i manipulacja.